Aktywność fizyczna jest niefarmakologiczną metodą leczenia wielu chorób. Regularne ćwiczenia fizyczne pomagają utrzymać prawidłową masę ciała. Natomiast nadwaga to prosta droga do insulinooporności, otyłości, cukrzycy typu drugiego oraz chorób układu krążenia. No dobra, ale ile czasu powinniśmy przeznaczać na aktywność fizyczną, aby jak najdłużej cieszyć się zdrowiem? Światowa Organizacja Zdrowia zaleca, aby osoby dorosłe w wieku od 18 do 64 lat w skali tygodnia przeznaczały co najmniej 150 do 300 minut na wysiłek o charakterze aerobowym o umiarkowanej intensywności. Zabierzmy się za minimalny czas. 150 minut w skali tygodnia można podzielić na 3 treningi trwające po 50 minut lub też 5 treningów trwających po 30 minut. Wspomniałam, że aktywność może być o umiarkowanej intensywności. Najprościej mówiąc, umiarkowana intensywność jest wtedy, kiedy czujemy, że serce przyspiesza swoją pracę, ale jednocześnie możemy z kimś porozmawiać i nie mamy uczucia, że zaraz wyplujemy swoje płuca. Przykładem wysiłku aerobowego jest szybki spacer, jazda na rowerze, jazda na rolkach czy też taniec. Dorośli powinni również wykonywać ćwiczenia wzmacniające mięśnie o umiarkowanej lub wyższej intensywności, obejmujące wszystkie główne grupy mięśni przez co najmniej 2 dni w tygodniu, ponieważ zapewnia to dodatkowe korzyści zdrowotne. Jeśli masz swoją ulubioną aktywność fizyczną, koniecznie napisz to w komentarzu. Pa!